Dzień dobry, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nie zajmiemy się aktualną polityką, a cofniemy się o parę wieków wstecz, do czasów Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Omówimy, a właściwie omówię Wam, czym była Rzeczpospolita Obojga Narodów, co doprowadziło do jej upadku, bo właściwie upadkiem się zajmiemy, oraz czym była demokracja szlachecka i czy rzeczywiście aż tak duży wpływ na dezintegrację państwa mieli nasi zaborcy. Zapraszam. Żeby w ogóle zrozumieć, skąd wzięła się szlachta, to musimy się cofnąć do państwa Polan. Wówczas władcą był Mieszko Pierwszy, który posiadał ziemię, druż- kor- koronę, bogactwa, ale sam tego nie zdobył. U jego boku walczyła drużyna książęca, czyli zbieranina de facto wówczas chłopów, którzy walczyli w jego imieniu i w zamian, żeby Mieszko nie obciążał swojego budżetu, to postanowił nadać im ziemię, z której sami będą mogli się utrzymać. No i tak się stało. Później drużyna książęca zamieniła się w rycerstwo i to właśnie rycerstwo, dalej posiadające ziemię, stali się nowo utworzoną szlachtą, czyli grupą stanowiącą dziesięć procent społeczeństwa, a mającą najwięcej do powiedzenia. Jak doszło do tego, że szlachta posiadała aż tyle przywilejów? Należy zacząć od tego, skąd w ogóle wziął się przywilej dla szlachty. Przywilej dla szlachty wzięły się w momencie, w którym umiera Kazimierz Wielki, nie pozostawiając po sobie żadnego legalnego potomka. Więc władzę przejmuje jego siostrzeniec Ludwik Węgierski, który też nie miał synów, ale miał dużo córek i chciał jedną z nich dać na tron Polski. Więc załatwił sprawę po polsku, czyli się dogadał. Dogadał się ze szlachtą, że przymkniecie oko na to, że to jest kobieta, że jest małoletnia, bo miała chyba około dziesięciu lat wówczas, a ja w zamian obniżę wam podatki. No a każdy wszak lubi mieć niskie podatki i kiedy więcej mu pieniędzy zostaje w portfelu, aniżeli pochłania państwo. Więc się na to zgodzili. Obniżył im podatek z dwunastu do dwóch groszy od łana chłopskiego. No i Jadwiga została pierwszym królem Polski w wersji damskiej. Ale długo królem nie pobyła. Dokładnie, królem, nie królową. Ponieważ szybko trzeba było znaleźć jej męża. A przypomnijmy, miała chyba około wówczas dziesięciu lat. Wzięli, na jej męża wybrano, szlachta wybrała, bo de facto szlachta miała wówczas prawo głosu. Wybrała jej na męża Władysława Jagiełłę, wielkiego księcia litewskiego, mającego wówczas około trzydzieści lat. Czyli dzisiaj by to nie przeszło, bo byłoby to nielegalne w pol- polskim prawie, żeby dziesięcioletnia dziewczyna wyszła za mąż za trzydziestoletniego faceta. No i tak, Jagiełło został królem, Jadwiga została królową. Doszło do bitwy pod Grunwaldem, Polska oczywiście zwyciężyła. No i tak, dochodził Jagiełło do swojego kresu. Też na początku nie miał syna, bo z małżeństwa z Jadwigą nie doczekał się męskiego potomstwa, więc już zaczął coś kombinować. Ale z drugiego małżeństwa dorobił się syna i wówczas wydał kolejne przywileje dla szlachty, który to konkretnie syn obejmie władzę. A dlaczego konkretnie? Bo jakby oni nie mieli prawa do tronu polskiego, gdyż nie wywodzili się oni z polskiego królewskiego rodu. Czyli tak, bo skoro oni byli z małżeństwa Jagiełło z kimś innym, aniżeli z Jadwigą, to Jagiełło nie był pewien, czy szlachta to zaakceptuje. Ale wystarczyło wydać przywileje i szlachta się zgodziła. Tylko że niestety te właśnie przywileje doprowadziły i ostateczny przywilej, czyli konstytucja Nihil Novi, czyli nic nowego bez zgody szlachty. Więc widzicie, skoro król nie mógł nic zrobić wówczas bez zgody szlachty, a jeszcze jak Zygmunt pierwszy Stary oddał przywilej sądowniczy w rozstrzyganiach sprawach chłopsko-szlacheckich, to już kompletnie wszystko się zawaliło. Bo jak można było, moi drodzy, oddać szlachcie kompetencje sądownicze w sporze polsko, znaczy się chłopsko-szlacheckich? Przecież to jest logiczne, że jak szlachcic jest sędzią, to wyda wyrok, w którym nie będzie oskarżał siebie, tylko chłopa. Więc każdy kolejny władca zyskiwał coś od szlachta od niego coś zyskiwała. Ten okres nazywamy demokracją szlachecką. Czyli, jak to, to, jak to Wojciech Drewniak ujął z kanału Historia bez cenzury, demokracja szlachecka, czyli dzieje w historii Polski włażenia szlachty na łeb królowi. No bo dosłownie tym to było. W pewnym momencie szlachta nawet nie zgadzała się na pospolite ruszenie, czyli mobilizację wojskową. Bo pierwotnie jedynym obowiązkiem szlachty była walka zbrojna w obronie kraju. Ale z czasem to się przerodziło w to, że szlachta sama musiała się na to zgodzić w głosowaniu, a w konsekwencji doszło do tego, że król stracił w ogóle możliwość zwoływania pospolitego ruszenia. No a skoro nie można zwołać pospolitego ruszenia, żeby atakować inne kraje, to też nie ma jak powiększać terytorium.
No i kolejny fundament. Wolna elekcja. O ja cię mogę. Wolna elekcja, czyli wybór króla przez szlachtę. Król był wybierany na głosowaniu przez szlachtę i pierwszym takim królem został Henryk Walezy, który uciekł z Polski mniej więcej po pół roku rządów, gdyż jego brat, który był wówczas królem Francji, poszedł już na, do Królestwa Niebieskiego, więc po co ma siedzieć w Polsce? Zmywa się zająć się rządzeniem poważnym krajem. No i, ale do końca życia nie zrzekł się on tytułu króla Polski. No i tak, skoro szlachta mogła wybierać sobie króla, to myślicie, w sumie nic dziwnego, skoro mogą sobie wybierać, teraz też ma, mamy wybór. Tylko że wówczas wybierano nie tylko z obywateli Rzeczypospolitej, ale też z osób in, z innych krajów. Przecież Henryk Walezy był Francuzem. No a skoro na głosowaniach brały udziały w warstwy chłop, najniższa warstwa najczęściej oraz magnateria, więc de facto, a każdy, więc można było ich wszystkich przekupić łatwo, co doskonale wykorzystali nasi sąsiedzi. Traktat Trzech Czarnych Orłów i wybór Stanisława Augusta Cioty Poniatowskiego na króla Polski. O ja cię Boże! Kto to wymyślił? Kto się na to zgodził? Ciotę na tron wsadzać? To było nie do opisania. To jeszcze gorzej niż jakby dać w Polsce wszystkim możliwość rządzenia państwem. Choć owszem, każdy może rządzić państwem, to jednak wybierani są obywatele jedynie z Polski, a nie z zagranicy i nie są to osoby, które nie znają polskiej sytuacji. No jak my sobie wybieramy króla z Francji, z Włoch, w sensie z Włoch to jest przykładowo. No ale powiedzcie mi, kto będzie znał lepiej sytuację polską? Osoba z zagranicy czy obywatel polski? I kto, i o czyje relacje, i o czyje jakby kompetencje będzie się bardziej król troszczył? O to, żeby lepiej się żyło polskiej szlachcie i polskiemu społeczeństwu, czy lepiej, żeby się żyło obywatelom innego kraju? No i też to doprowadziło do tego, skoro można było przekupić szlachtę, to można było ich też nakłonić na głosowanie na konkretnego kandydata. Po prostu szlachta dostawała pieniążki z małą wskazówką, e, zagłosujcie na tego, tego. Bo nie było wyborów jawnych do sejmików, na Sejm, tylko były wcześniej sejmiki ziemskie, gdzie szlachta wybierała swoje przedstawicielstwo i ten przedstawiciel był wyposażony w instrukcje sejmikowe.
Dalej. Liberum veto. Boże święty, liberum veto. Czyli z tłumaczenia z łaciny wolne nie pozwalam. Możliwość zerwania Sejmu jednym głosem sprzeciwu. A Sejm się wówczas zbierał raz na dwa, na dwa, co dwa lata na sześć tygodni. Więc ciężko jest ustalić cokolwiek przez sześć tygodni i to nieregularnie. Więc zerwanie Sejmu, jeden głos sprzeciwu i cały Sejm oraz wszystko, co na nim zostało ustalone, było zrywane. Przestawało istnieć, szlachta mogła wracać do siebie. Czyli de facto możliwość rozwalenia państwa. Bo szlachta, jak był Sejm zerwany, dobra, zerwany, to jedziemy do siebie. Więc byli zajęci leżeniem do góry brzuchem i jeszcze swoim zbożowym imperium, bo w szesnastym wieku byliśmy tak zwanym spichlerzem Europy. Bo to od nas było kupowane zboże na cały zachód. Bo mieliśmy najlepsze ziemię. Wszak Polska się rozciągała nawet na ziemię ukraińskie, a wszak każdy wie, że na ziemiach ukraińskich jest dobra gleba, czarnoziem. Dlatego też zboże ukraińskie zalewało Europę. No a my zostaliśmy w tyle, a Zachód w międzyczasie nauczył się metody, gdzie z jednego ziarna otrzymywano dziesięć plonów. Znaczy się nie dziesięć, tylko dziesięć razy więcej. Więc skoro można było to hodować taniej u siebie, to po co mieliśmy sprowadzać towary z zagranicy? Więc nie dość, że szlachta biedniała, mając najwięcej do powiedzenia, to jeszcze najgorsi w historii władcy. Poniatowski czy Leszczyński. Boże święty. Jak to Wojciech Drewniak ujął? Stanisław August z Bożej łaski oraz woli narodu król Polski, wielki książę litewski, pruski, żmudzki, kijowski, a także kolaborant, zdrajca i ciota. Bo to była de facto marionetka. Choć jak wpiszecie w Wikipedię, to wam wyjdzie, że Poniatowski był polskim szlachcicem. Może i był, ale był marionetką. Podporządkowany woli carycy Katarzyny. Chłop nie dość, że miał sporo kochanek, około dwudziestkę dzieci, z trzydziestu kochanek, to jeszcze zadłużył państwo na około trzydzieści osiem milionów. Tyle pobrał z ambasady rosyjskiej za swoich rządów. I caryca obiecała mu spłacić te długi. Ale co wy myślicie, że caryca byłaby aż tak hojna, żeby spłacać dług za nic? Oczywiście, że coś chciała. A dokładniej, żeby Poniatowski podpisał rozbiory. No i tak. Pierwszy rozbiór, drugi rozbiór. Ale dlaczego były, wymieniłem dwa, a były trzy? Bo tylko dwa Poniatowski podpisał.
Bo trzeci umożliwił sam, zrzekając się korony polskiej. No a skoro państwo jest bez władcy, to można takie państwo legalnie unicestwić. No i miałem odpowiedź na pytanie, czy rzeczywiście aż tak duży wpływ na upadek Polski mieli nasi sąsiedzi i przyszli zaborcy? Tak i nie. Ponieważ jedynie nasi sąsiedzi robili swoje interesy w Polsce, ale też szlachta była krótkowzroczna i zależało im tylko na pieniądzach. Ja myślę, że gdyby to wyglądało zupełnie inaczej, to możliwe, że nadal byśmy mieli ziemię jak z czasów pierwszej Rzeczypospolitej Obojga Narodów i nigdy by nie doszło do zaborów. Gdyby na czele Polski stali tacy ludzie jak Bolesław Chrobry, Kazimierz Wielki, Władysław Jagiełło, czy też Jan trzeci Sobieski. To byli władcy, których potrzebowaliśmy wówczas. A nie takich pier... a nie takich beznadziejnych władców jak Poniatowski czy Leszczyński. No i cóż, ja się będę z wami żegnał i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, pa!